Szybka mega prośba. Naciśnijcie dzwoneczek do otrzymywania powiadomień i napiszcie komentarz. Klacz wypchana woskiem, a ja wam odpiszę ugryź woskową kijankę i zaznaczę serducho. Dziękuję. Ahus. Ahus zdradził mi bardzo fajną ciekawostkę, której naprawdę nie wiedziałem, mianowicie
Cypis Solo gra w serialu Świat według Kiepskich tytułową rolę Ferdka Kiepskiego. YouTuberzy
śpią dwadzieścia dwie godziny na dobę. Tivolt. Za sprawą zdjęcia na fanpage'u Ziemniaka, Tivolt ma nadwagę. Gdy czytał komentarze ludzi, postanowił, że musi coś z tym zrobić.
I wyzerował litr wódki w niecałe trzydzieści sekund.
Fuzjonek w rzeczywistości ma na imię Bogdan. Potwierdzone info. Jeśli w supermarkecie Walmart włożysz do kieszeni swojego ptaszka i pracownik to zauważy, to ma obowiązek chodzić za tobą. Tak wygląda Marcin Malczyński. Jest to smutne, ale
Został zatrzymany przez policję za jazdę nago.
w centrum handlowym na wakeboardzie. Dostał wezwanie na rozprawę sądową i testy inteligencji w obecności psychologa, pedagoga i psychiatry.
Niesamowity wynik.
Mieciu po roku robienia streszczeń tak zajarał się tematem, że uciekając potrafi wykonać skok trzy metry w górę i dziesięć metrów w dal. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej szokujących faktów o polskich youtuberach, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie i kliknijcie dzwonek powiadomień. Dziękuję raz jeszcze za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.